Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy Tahts Not My Neighbor, czyli po prostu mamy nie wpuszczać złych sąsiadów, którzy wyglądają dziwnie. Oczywiście chciałbym na wstępie jeszcze na szybko powiedzieć, że w samej wideo jest trochę ciche, więc możecie puścić trochę na maksa. Powiem na dalszej część rozgrywki. A ja Cię, drogi widzu, zapraszam do subskrypcji kanału, łapki w górę, no oraz napisania komentarza, czy chcecie więcej takich odcinków. 5 łapek w górę i wlatuje kolejny odcinek, a my już bez zbędnego przedłużenia lecimy z tym tematem. Dobra. Tutaj jak ktoś będzie chciało, to oczywiście gierkę macie, no będziecie, postaram się być link w opisie, o ile znowu nie zapomnę, bo ja jestem taki trochę ostatnio ten tego z jakoś, więc no, mam nadzieję, że głośność wszystko będzie tacy, bo oczywiście to nagrywam dość późno, bo mamy godzinę 24, a ja dla was nagrywam odcinek, więc jak coś naprawdę, to musicie mi wybaczyć. Dobra. Okej, witam w nowej pracy. Kogo dzisiaj mamy na liście gości? Gloria Schmitz, Arnold Schmitz, Marcus. O, mamy Gloria Schmitz. Good afternoon. Tylko chyba nie mam twojego entry requesta. O, no właśnie, dziękuję bardzo. Tylko czekacie, ja was trochę przestawię tutaj dokładnie. Gloria Schmitz. A widzowie, to jest doppelganger. Skąd wiem? Bo tutaj w tym entry request powinna być pieczątka DDD. Więc jesteś doppelgangerem, czyli ciebie nie możemy do naszego mieszkania no niestety wpuścić, więc jedziesz. Czyli tak, 3. Tylko to są akurat 3 razy, nie? Dwie trójki, jedynka, no i dwójka. Okej, dzwonimy do naszej agencji DDD, które się skontaktujemy, który protokół czyszczenia zakończony i po prostu ją zabijają, a my możemy wrócić do naszej pracy. I właśnie na tym to polega, że dobrych sąsiadów, gdy mają wszystko się zgadza, możemy ich wpuścić. A jak na przykład tutaj nie miała pieczątki, to jej akurat nie możemy wpuścić do naszego mieszkania. Dzień dobry. Michael Roodboys. Pieczątka jest, dobra. Są wszędzie dobrze pieczątki? Tak, dobra. Mucloj Roodboys. Jeszcze w ogóle na liście gości. Nie ma pana na liście gości. Po prostu miałeś dość pilne wyjście z pracy, tak?
No coś mi tu trochę jest podejrzany, nie? Ale sprawdzimy go dokładnie. Ma fajkę, ma. Wszystko by się tam zgadzało. Tutaj ma. Uszy ma też dwoje. No nie, no dobra. Cloj. Rudboy. Cloj. Rude Boys. Rude Boys. A do którego ma... Ej, czekajcie, czy tutaj widzę, że to będzie kolejny doppelganger, bo nie ma jakby daty napisanej. No dobra, naprawdę wam powiem, zobaczymy. Dobra, czyli dzwonimy na 3. Dobra, 3. 3. 1 oraz 2. A jak się skontaktować z biurem DDD, to tutaj w sumie obok kalendarza tam macie numer 3312 do agencji, która się tym zajmuje. I uwaga, czy mieliśmy rację, że protokół zakończony sukcesem. Ale tutaj wam powiem, że mógłbym go wpuścić, bo się wszystko by zgadzało, tylko że on nie miał daty, nie? <laughs> To mnie trochę nie zapokoiło. Bo widzicie, ta już ma datę, jak widzicie. Widzicie, ta ma datę już, prawda? Anastazja, Anastazja. Jeszcze w ogóle na liście gości jesteś. Anastacha Mikalejs. Mikaeles. Dobra, pieczątka jest, to jest. Do kiedy masz dowód? Do 1985, dobra. No tak powiem, że na ciebie tak popatrzę, no to chyba wszystko by się na razie zgadzało, nie? Ale to wolimy tam jeszcze trochę posprawdzać, żeby potem nie było. Entry request to masz. Na którym ty w ogóle mieszkasz? Drugie piętro, czwarte, dobra. Jesteś, dobra. Masz 132, 1326. Sprawdzimy jeszcze. 1326, 462, 462. No wam powiem, no wszystko by się zgadzało, nie? Dobra, no. Ryzykujemy, no wpuszczamy nią. Zobaczymy. Dobra, ale to chyba była ona, więc myślę, że żadnego problemu nie ma.
No, dzień dobry. Już dzwonimy do protokołu, no co to ma być? Tu przecież to widać, widzowie, na pierwszy rzut oka, że to jest doppelganger, że mamy go od razu nie wpuszczać, więc tak jakoś tak wyszło. W tym odcinku wam powiem, że chyba będą sami doppelgangerzy, więc przynajmniej się trochę o gierce nauczycie co i jak, więc to jest takie fajne. Dobra, dzwonimy. Niech on tam szybciej odbierają tym. Dobra, tutaj skipujemy, oczywiście protokół skończony, możesz wracać do twojej pracy. Okej, dobra, idź mi stąd. Dobra. Dobra, szybciej, szybciej przychodźcie. Zobaczymy, kogo teraz będziemy mieć na liście. Naprawdę <laughs> powiem, że naprawdę jest grubo. Good afternoon. Tylko nie mam twojego ID. Tak, zapomniałem pokazać, dobra. Angus Cipriani. Jest w ogóle na liście gości dzisiaj? Ty też ciebie nie ma na liście gości, ty. Hello. A, błądna lista, no. Wiecie, co wam powiem? On mi coś tu trochę śmierdzi, tak szczerze wam powiem, że chyba go nie będziemy wpuszczać, bo naprawdę coś tu jest nie tak, ale jeszcze sprawdzimy do końca. Angus Cipriani. Dobra, pieczątki wszędzie są. Tutaj jest. Wąs też by się zgadzał. Dobra, dowód jeszcze ma ważny. 5, 5, 6, 5, 0, 0. A na którym ty mieszkasz w ogóle? Pierwsze 03. No, otwiera mi się ten. Ty, no nie mogę pierwszego piętra otworzyć, ty. A to dobra, nieważne. Nie, czekajcie, to jest inne. Ej. No nie, no ej. No nie, no wiecie co, widzowie? To jest oszustwo. Ej, nie mogę pierwszego tego otworzyć. Piętra pierwszego nie mogę kliknąć, tak szczerze. Napieprzał ten ekran i <laughs> dalej nic. No ej, no co jest? To są jakieś jaja. No dobra, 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 powiedzmy, że cię wpuszczę. Ale tylko z tego jednego powodu, że nie mogłem po prostu drzwi od tego pierwszego nie mogłem otworzyć, nie? No nie, czyli tamto jednak był dobry, ale no tutaj, no niestety, ale musimy go skonfiskować. <laughs> Bo sami widzicie, co mu się stało z szyją. Naprawdę nie wiem, co mu się stało, ale coś mu się stanęło. Coś bardzo niedobrego. Dobra, dzwonimy już na policję. Nie będziesz nam tu wchodził do takiego budynku.
Dzwonimy już do prokuratury. <laughs> Dobra, widzowie. Dobra, zadzwoniliśmy. A to muszę, nie wiem dlaczego, ale ta jedynka ciągle mi tu coś nie działa. Mam nadzieję, że w następnym odcinku się to naprawi. Bo nie powiem, ale jest to trochę męczące, nie? <laughs> Więc dobra. Może teraz chyba szybko naprawi ta jedyneczka. Dalej nic. Dobra, nieważne. Hoj, cześć. To jest w ogóle na liście gości. Alberski. Wait. No nie, no tu masz Robertki, Robertyski, a tam masz Alberski, więc po prostu nie zgadzałem się imienia, więc od razu to jeszcze doppelgangerem, więc nie mogę cię wpuścić. Chociażbym chciał, to naprawdę wybacz, ale no po prostu no nie mogę, no takie są moje procedury. Więc ciśniemy już go spalić, <laughs> wyeliminować. Dobra, dzwonimy. Ale wam powiem, że w tym odcinku są chyba niemal sami doppelgangerzy, więc tak szczerze, taki trochę słaby odcineczek. No ale cóż, no jak tak nam gra poruszyła, że w tym odcinku trzeba tak zrobić, no to trzeba tak zrobić, nie? Tylko nadal mnie. O, teraz działa nagle pierwsze piętro, patrzcie. Chwila. Bo to też był Robert Patchman. Ale go na liście nie było. <laughs> Dobra, nieważne widzowie, dobra, nieważne. To jest w ogóle pani na liście. Tak, tylko że nie mogę, pani entry request nie pokazała, więc proszę o pokazanie. Raftleny Kapucin. Raftleny Kapucin. Pieczątka jest. Dowód masz do 62, dobra. Pieczątka jest. F304. F304. Dobra, 568 554 568 554 329 329. No pani powiem, no, że wszystko by się tu chyba zgadzało, nie? Ale sprawdźmy, czy wszystko ma tutaj z włosami, z tym wszystkim cacy, więc. No nie widzę, żeby było coś tutaj z nią nie tak akurat, więc. No cóż, zaryzykujemy, nie wpuścimy, nie? Witamy w domu, jak to mówię.
Dobra. O! To chyba Eleanor Schwartz, czy jakoś takoś. Selena Schwartza. Pamiętaj, że nie ma na liście dzisiaj gości. <laughs> Selena Schwartz. Masz pieczątkę. Czekajcie, wyłączymy to. Tu ma trzy pieczątki, dobra. Dobrze, masz trzy pieczątki. Pierwsze piętro 04. Okej. Selena Schwartz, tak? Selena Schwartz. Czekajcie, to było chyba pierwsze piętro. Tak, dobra. ID 7856 954 7855 9514. No wszystko by się w sumie zgadzało. Więc chyba dobra, nie mamy innego wyjścia, widzowie, no więc z nią po prostu wpuszczamy, nie? Witamy w domu. Dobra. Mam nadzieję, że nie popełniliśmy nigdzie błędu. I uwaga. Dobra, chyba nie, bo by tak by tam nas ręce zabrały. Good afternoon, to jest na liście, więc to wiem. Albert Pichman. 10 1974, dobra. Pieczątki masz tutaj. Dobra. Czy coś ci się nie zgadza z oczami, czy coś? No chyba nic takiego. Wszystko jest, powinno być cacy. Nie no, pieczątki są. Ja pierwszy, zero drugi. Albercki Einstein. <laughs> Pichman zaraz znaczy się. 146, 350, 146, 354. No ale no, myślę, że wszystko się zgadza, więc możemy go wpuścić do domku. Więc przedtem mieli sami doppelgangerzy, a teraz są na razie nasi stali <laughs> mieszkańcy, więc oczywiście nikt musimy wpuścić. Isaac Gauss. Jesteś, tak? Dobra. Dobra, wszystko się tu zgadza. Pieczątka jest, tutaj jest pieczątka. Pieczątka znaczy się. Dobra, no na moje od razu to wszystko się zgadza, nie? To masz, brudkę masz taką dziwną jakąś, tak? Dobra, to chyba sprawdzamy jeszcze jego ID, czyli 456 369. Na którym ty mieszkałeś? F202 456 369.
Też jest jako reporter, tak. Isaac Gauss, na pewno wszystko ma dobrze. Isaac Gauss. No, widzę, że wszystko się zgadza. Dobra, to witamy w domu. Kogo mamy kolejnego na liście gości? O ile my nie popełniliśmy gdzieś błędu. Nie, dobra, to wszystko fajnie. Czy ty jesteś na liście w ogóle gości? Ale chyba, bo nie widzę. Doktor W. V. Afton. No wybacz, no ale no nie macie na liście gości. Tak szczerze wam ci powiem. No właśnie. F301. F301. Znaczy F301, o tak. Doktor V. 250, 214, 250, 214, pieczątka jest. W sumie to też jest pieczątka. Ale widzowie, dałbym się teraz nabrać. Przyjrzyjcie się dokładnie, ale on tu nie ma nosa. No nie, no dzwonimy od razu na policję. <laughs> Dobra, dzwonimy do DDD, żeby cię spalić, doppelgangerze. Dlaczego patrzyłaś się po taką osobę, gdzie nie ma nosa? No wieszcie co? O kurczę. Dobrze, że prawie się popatrzyłem na jego mordę, naprawdę. Bo nie zobaczyłem, że on nie ma tego nosa, widzowie. Ale dobra, udało się to nam zrobić. Więc cieszy mnie to bardzo, ale wam powiem, że tutaj miałem takie lagi. Nie wiem, co zrobiłem, ale już tych lagów nie ma, więc to jest taki plus. Dobra. O, witam. Arnold Smith. Arnold Schmidt. 90, 71. Wszystko by się tu chyba zgadzało, nie? Na razie to na sam wygląd. Nos masz, to masz. Dobra. Pieczątka jest, pieczątka jest. No chyba na razie no, wszystko się zgadza. 7, 7, 8, 3, 3, 2. Znaczy 3, 2, 2. F2, 7, 7, 8, 3, 3, 2. Dobra, no chyba wszystko na razie się zgadza, więc możemy go, znaczy ciebie wpuścić do twojego mieszkania, więc dobra, zapraszamy. Oby się ręce nie pojawiły i wszystko dobrze zrobiłem. Chyba tak. Dobra. Dobra, pana też ma na liście gości, więc Steven Rudeboys. To masz 3, masz 3, tu masz 3 DDD. Czy coś ci się tutaj nie zgadza?
Koszula jest, to ma, to ma. Okulary też ma, to ma. No chyba na razie wszystko się zgadza. Na jakim ty piętrze w ogóle mieszkasz? 303 565 965 565 9 965. Tak. Jesteś pilotem w ogóle. Mam pewne trochę obawy, ale dobra, zaryzykujemy, go wpuszczamy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bośmy tego nie przegrali, tak szczerze wam powiem, widzowie. O. Request Mia Stone. A gdzie mogę zobaczyć w ogóle twoje ID? Tak, zapomniałem pokazać, że no. Każdy to mówi. Mia Stone 0878. Masz pieczątkę DDD, tutaj też. Mia Stone F301. Mia Stone. Nauczyciel. Czy jest tutaj z tobą coś nie tak? Na razie widzę, że nie. Tu masz pieprzyki takie tu, a tu. No w sumie by się wszystko zgadzało. Tylko te włosy mi się tu nie dałem spokoju tak trochę, ale to pewnie już ma tylko <laughs> iluzja jakaś optyczna w mojego mózgu jest. Bo nagrywam to też, tak powiedziałem, troszkę późno, ale dobra, czekajcie. Czekajcie, który to mieszkasz F301 789 115 789 115. Dobra. Wygląda całkiem legitnie, więc witamy w domu. Dobra. Jeszcze nas nie odwiedziła chyba Gloria czy Raften. O, <laughs> o Glorii mowa prawie. Proszę twoje ID. Gloria Schmitz. Dobra. To pieprzyka ty masz. Usta masz. Ty masz. Wam powiem tylko ta jedna brew mi się to trochę tak nie podoba, nie? <laughs> Ale naprawdę, widzowie, no ale... No nie wiem, naprawdę nie wiem wam powiem, widzowie, ale dobra. 6, 9, 8 6, 9, 8 1150 i 1150. Dobra. Zaryzykujemy i możesz pani wchodzić do twojego budynku, do twojego mieszkania, bo przyjmujemy tutaj mieszkańców, a którzy nie są mieszkańcami, po prostu nie mogą tutaj przyjść, nie? Margaret Bubel jakiś. Dobra. Bubel. Pieczątka jest 1275. Dobra. Tu też pieczątka. F203.
Dobra. Czekajcie, Margaretę. Tak, na pewno Margaretę Bubbles. Okej, dobra, to 103 590 103 590. Sprawdzimy się, czy wszystko tutaj się zgadza, czy masz jeszcze fajne jakieś oczy, czy coś. <laughs> I możemy ciebie wpuszczać chyba, prawda, o ile cię nie spalimy. Ale chyba będziesz mogła sobie wejść, więc witamy w domu, o ile nie popełniłem błędu, no i przegramy gierkę, nie? Bo na razie dobrze idzie, na razie wam powiem, widzowie. Tego też się nie spodziewałem. O! Oszołomią szeklaną my zdobyliśmy. Super. Czy to był już był? Czy to będzie już koniec teraz? Czy ktoś jeszcze nas jeszcze odwiedzi? Nie! Kogoś my wpuściliśmy. Kogo wpuściliśmy? No nie! Widzowie, no to się nie dzieje, ej. Cypriani. Oko. Steven, no date on ID. O nie. <laughs> Dobra, nieważne, widzowie. Jak chcecie w kolejny odcinek, jak przechodzimy Tahts Not My Neighbor, to oczywiście 5 łapek w górę, a ja będę nagrywał dla was kolejny odcinek. Więc cóż, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć.